Chcesz wiedzieć, jak kupić nowy ciągnik siodłowy 100 tysięcy złotych taniej? Koniecznie oglądnij do końca. Obecnie ceny nowych ciągników siodłowych Mercedes Actros są w granicach 100 tysięcy euro netto za sztukę. Jak dobrze pokombinujesz, ponegocjujesz, kupisz auto z zeszłego roku za 90 tysięcy euro netto. Ja jednak w tym momencie wygrałem na licytacji kilka fajnych samochodów, w tym jedno auto, które jest zarejestrowane 27 grudnia zeszłego roku, ma przebieg 19 tysięcy kilometrów, jest na pełnej gwarancji, jest praktycznie nowym samochodem, który zrobił kilka tras za granicę i ten samochód kosztował mnie 67 tysięcy euro. To jest 23 tysiące euro oszczędności za auto, które realnie popracowało może miesiąc, więc to są prawdziwe oszczędności rzędu 100 tysięcy złotych. Jak mówi stare żydowskie przysłowie, kupuj jak jest tanio, sprzedawaj jak jest drogo. Teraz mamy kryzys i na pewno jest tanio, więc jeżeli ktokolwiek ma środki, to teraz powinien kupować.